Moi drodzy, Pine Harbor. Nie, to jest alfa w ogóle, to jest early access, także długo w to nie będziemy grać dzisiaj. To jest horror, który został mi polecony przez Instagrama. Jak wiadomo, zawsze leżymy w łóżku godzinę przed tym, przed tym jak powinniśmy iść spać. Nie, inaczej. Zawsze jak się kładziecie do łóżka, to jest ta godzina, w której po prostu scrollujecie Instagrama, co nie? Po prostu rolki lecą. I no to jest już po prostu część życia. Tego się nie da zmienić. I widziałem Pine Harbor i mnie rozbawił klip, więc go kupiłem. Zapytacie się mnie, Franek, dzisiaj jest ósmego października. Dlaczego nie gramy w Silent Hill dwa Remake? A ja wam opowiem taki, że jestem biedny. Nie mam, nie mam pieniędzy na, nie mam pieniędzy na Silent Hill dwa Remake. Franek, ale oglądałem ten filmik w grudniu, wiem. Jestem biedny, nie mam pieniędzy, żeby w to grać, sorry. Lecimy. Survival, skip the intro? No, no, chcę wiedzieć, co się dzieje. Nie, żebym ja generalnie wiedział, co się dzieje, ale...
Damn, how far is this shithole?
Read letter. E. No. E. A, przytrzymać. Ale czułe. Eee, eee, controls? Mouse sensitivity, D P? Apply. Trochę lepiej, zobaczymy. Nie, nie jest lepiej. Settings, controls, jeszcze mniejsze. He head bobbing, in rank. Okej, lepiej. Read letter, musimy przytrzymać E. Czy to źle, jak mi się stół trzęsie? Dear son, I am sorry that I could not be at your mom's ceremony. A, to pewnie tata, tata pisze. I am sorry that I didn't even tell you why I left or where I went. For the last nine years I did an important investigation. Many innocent lives depended on it. But for now, I feel that I can't make it alone anymore. My son, I am begging you for help. Come visit me and I will tell you everything and then you will understand. Pine Harbor is the place where it started. Richard Teller, jedenaście Eden Street. jedenaście? Nawet nie jest słowo. jedenaście Eden Street, Pine Harbor. To za ziomek ma na imię H. Faktura może ma na imię, ale nie chcę temu nikogo nikomu powiedzieć. W ogóle mamy nogi. I najwidoczniej jedziemy gdzieś do starego, bez plecaka, bez niczego. Raw dogging it. Rozumiem. Długo jedziemy, co? Bardzo długo jedziemy. Gra pewnie myślała, że będziemy wolno czytać ten list, ale... A czy ja mogę wstać albo coś? Nie wiem, strzelić sobie w kłótno, czy... Może bym pobiegł szyb... Myślę, że szybciej by było, gdybyśmy tam pobiegli w tym tempie. Nie żeby coś, nie mam oczywiście nic przeciwko autobusom. Dlaczego miałbym mieć w ogóle? Co ja próbuję powiedzieć? Jaki jest sens?
Are we close yet? Hey.
It depends where you're headed, sir.
Kurde.
Pine Harbor?
In about a few minutes.
O Boże.
Well, look, it's none of my business, but are you sure it's the right place you want to be?
Nie. A czemu?
It's an abandoned place. No one lives there as far as I know.
So what happened?
Uh, some factory blew up. You know these fucking greedy corpse messed up again. God will get them judgment on that.
So true. Czy my faktycznie tak będziemy jechać przez jeszcze parę minut?
Well, this is your place.
O!
You find what you're looking for.
Dzięki.
God bless you.
Nawzajem. Nie, nadal jest za czuły zdecydowanie. To, to jest centymetr może ruszenia myszką. Tomek by mnie zabił. To wcale nie jest lepiej. To nadal nie jest lepiej. No ale okej. Nie mamy, nie mamy w ogóle czułości. Gra nie jest czuła, a i tak jest całkiem potężnie. Dzięki, możesz już jechać. Czy... Okej. Find father. A nie mógł po mnie chociaż wyjść? Pokazać, że mnie kocha, że mu zależy na mnie? O kurwa! Dzięki, tato. Nie, no pewnie, dłużej mogłeś mnie tam zostawić. I nie śpiesz się, stary. Nie zależy mi. Co za dzban. Mm. Co w dupę mi wsadzisz może?
The human. What? Wait, wait, it could be... Fuck. Hey, can you speak?
Uh, yes.
Let me look at you. What? Joshua? You... No, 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 no. You shouldn't be here. He can't be here. No, I know. I know. What? Okay, fuck, fuck, fuck. We shouldn't be here. Fuck. Silence!
Możesz we mnie nie celować?
I'll cut you loose. Don't do anything stupid.
Dad, I got your letter.
Dlaczego nasz stary jest taką kurwą? Ale ciemno. O! Nie rzucam cienia. Co nie rzucało cie cienia? Kapibary? Czy wampiry? Chyba kapibary nie rzucały cienia, co? Wampiry jeszcze jako tako, ale... O, zabrałem mu coś. Dankeschön. Okej, stary, czy... No, co tam? Nie dość, że mnie wsadziłeś w jakąś pułapkę, to jeszcze teraz mnie ignorujesz? Nic dziwnego, że...
Listen, and listen to me carefully. I did not send you any letters. Now go downstairs to the basement and lock the door. Don't open the door to anyone. I'll knock four times. Remember, four, not three, not five, four times. Do you understand?
Ile?
What the fuck is going on?
There's no time for it. Just lock the fucking door.
A nie możesz ze mną tutaj zejść, stary?
I'll tell you everything when it ends.
What ends?
The night, son. The night.
No, a nie możesz zejść ze mną? Ty... Durny dzbanie. I to ja mam po prostu czekać teraz?
Ale biega? No. He is not beating the murder allegations. Czemu ja tak sapię? Co za dźwięki? O! Co tam, stary?
Hungry?
Really?
You were lucky tonight. Just one walking around. It happens. I'm working on an article here. Josh, the public must know the truth. That one that I shot yesterday is all about it. Chemicals, mutations, it's everywhere.
Shot what?
I'm trying to make a difference, and this fucking corporation is trying to set me up and make me weak by inviting my son. And that is why you must leave this place, Joshua.
Damn, I haven't seen you for years. I can help.
But before you leave, I'd, I'd like to ask you a favor.
Ja nawet nie wiem, o co...
A favor?
I'm going to K-Goods for supplies. A pair of hands and a little chat with my son will be useful.
Okay, let's do it.
To tyle? Nie spytamy się, dlaczego strzelał? Kto strzelał? Dlaczego nie ma żadnych trupów, krwi? I skoro on puka cztery razy to, co pukało... Czy my jesteśmy głupi? Okej, może jesteśmy głupi. Chyba jesteśmy głupi. Czy my należymy do r slash Batman Arkham? Chyba tak. My jesteśmy głupi. W co strzelałeś, stary? Hmm? Hmm? Wolniej może jedź. Jeszcze coś przejedziesz.
Up your road, huh? It was a good town, pretty good place. You know, I, I found peace here after your mom.
Dad, I really don't want to hear your excuses.
Okay, okay.
Co to za dźwięk? Pasy nie zapiąłem. Przed czym ty się zatrzymujesz? Tutaj nawet nic nie...
So how is your family?
Divorced.
Uff.
Oh, sorry to hear that.
So what kind of job are you doing here?
Well, I try to do some public writing. Try to purge this evil.
O mój Boże. Jesteśmy w Gdańsku.
Dad? Who are you?
Kaya, preacher's daughter. You had a crash, remember?
Musisz mikrofon bliżej.
There was, uh, there was a thing.
Next time, run it over.
Mikrofon musisz bliżej, bo...
My dad was driving. Where is he?
I'm sorry. There was no one but you.
I must go back and find him.
Gdzie jest ten kubek?
You are Richard's son, right?
No, my father.
Your dad and my parents, they were close friends.
Mhm.
At least you found family here. Damn, I thought this place was just abandoned.
A few families stayed. They had nowhere to go.
Well, I owe you, but first I need to find my father.
I understand. If you have a chance, I need meds and fuel. I can't go by myself because... Just please, I need it.
I'll see what I can do.
Take this.
Nie możesz iść ze mną?
It is pretty handy here. I set a timer on your watch when you were out. Try not to be outside at night.
I got it. Thank you for caring.
Bardzo mało kwestionujemy, mogę to po... Yeah. To też cię zabiorę, okej? Dzięki. Dobra, możemy się blokować. Mamy lekki atak. Nie mamy silnego ataku. Jest szesnasta. To nieprawda, jest dziewiętnasta. Czy to jest... Co to jest? Alkohol razy sześć. Mogę żyć. Musimy znaleźć starego. Wydaje się proste. Musimy aż tu się wrócić? No Jezu. Jak ona mnie przez stąd przyciągnęła i dlaczego nie możesz iść ze mną? Mam bardzo wiele pytań, na które chciałbym odpowiedzi. To jest potwór. Podoba mi się, że tego nie kwestionujemy. Zdychaj! Get fucked, bitch! Widzisz te ręce? He? Właśnie zabiliśmy człowieka i nie czujemy się z tym źle. Mam wrażenie, że często to robiliśmy. W tej grze jest ustawienie na gości? Okej, okej. Stary, masz kutasa na wierzchu. O kurde! Bitch! Get fucked! Ej, on ma kutasa na wierzchu! Nie mogę tego pokazać. See these hands, bitch? No nie, dlaczego tu jest tyle go gołych zombiaków? Umarłem? W ogóle nie, nie ciekawi nas to, że jakby tutaj są dosłowne potwory? Jakby przyjmujemy to z zadziwiającym spokojem. Zdarza się, nie? Jakby Gdańsk. Gdańsk, co zrobić? O, tu się rozbiliśmy.
Catch these hands, son! Oła. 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 No, nie mogę się... No, nie mo... <laughs> Fuck. A nie możemy skakać. Uuu, to niedobrze. Gdańsk. Po prostu Gdańsk. Padre! Find keys. Gdzie normalnie ludzie trzymają klucze? W doniczce? Kiblu? O, spluwa. Okej, deski nam się przydadzą pewnie do barykadowania, co? Mm. Czy ty też jesteś goły? Czemu to jest tyle... Czy to jest jakieś miasto zboczeńców? No zaatakuj go, stary! Czy ty jesteś kurwa głupi? Dobra, find supplies for Kaya, I guess. Dobry strzał. Do, dobry strzał, stary, naprawdę. No kurwa... Nieźle ci to wyszło, serio. Może gdybyś faktycznie przycelowywał, a nie strzelał z biodra. Kompletnie dwie różne sprawy. Aczkolwiek... E? E? Teraz będziemy chybiać celniej. To jest albo aligator, albo karabin maszynowy. Nie ma niczego pomiędzy. Bardzo ewidentnie jest to gra jeszcze w Early Access. Nice. Nowy market w Gdańsku. Jak ty mnie... Jest goły do tego. Wiem, że jest dwudziesta, ale co ja z tym zrobię? How am I supposed to live, love, love under these conditions? No nie. No i więcej? System walki nie jest przystosowany do walki z wieloma <laughs> przeciwnikami. Fuck me! Get fucked. Hmm. To chyba niedobrze. Możemy stworzyć ammo? Możemy. Jak ty tu wszedłeś, stary? Jak ty tu wszedłeś? Przepraszam bardzo. No, co? Co? O, jeszcze dyszy sobie nad moim trupem, no pewnie. No jasne. Jestem tu? Ja pierdolę. Jak ty mnie znalazłeś? Przepraszam. Nie sądzicie, że to przesada? No... Czy to żart? Jakby...
No pewnie, pewnie. Kurwa, jasne. Jesus, kurwa. Gdańszczanin. No, what the fuck? Przecież właśnie was zabiłem. Dosłownie właśnie was zabiłem. Nie no, to jest beka. Co to za gra? Pine Harbor. Znalazłem na Steamie. Znaczy właściwie Instagram mi polecił. Już chyba widzę, w czym był problem. Kolejny w kolejny... Serio? Serio? Nie no, zapraszam. Jeszcze? Ty? No. Bardzo rozumiem, dlaczego gra jest w Early Access. Kurwa mać! Ile można? Przeładuj to, przeładuj to. Masz naboje. Stary. Stary. Przeładuj to. Przeładuj to! Jak? Przecież nawet stąd nie wychodzę, siedzę sobie spokojnie w domu. Jesus. Mm, mm. Mm, mm. Dzień dobry. Ma pani chwilę porozmawiać o naszym panu?
Did you bring them? Leave them on the doorstep.
Dlaczego śmie...
Hey, something, something happened to my father.
A ja nie mogę wejść?
I saw his notes about some kind of mines.
Nie mogę wejść? Nie wpuścisz mnie?
Do you know where it is?
Mister Teller, mines? I left a mark on your map, but I have to go.
No, wpuść mnie!
I'm sorry.
Wpuść mnie!
Suka. Nie no, pewnie, kostki sobie jeszcze połam. Aj, patrzcie, jest mgła, jest miasteczko, jest cicho. Są wzgórza nawet. Normalnie jesteśmy w Silent Hillu. No, chyba... Ta gra jest w Early Access, by the way. Nie wiem, czy już o tym wspominałem. Wspominałem, że ta gra jest w Early Access? Ja pierdolę. I co, i tam? Ale zgadnijcie co? Kurwa, nie możemy skakać! O! Miło, że ktoś o tym pomyślał. Na razie nie przebija to Zoochosis, to prawda. Słuchaj, w Zoochosis przynajmniej coś się działo. W Zoochosis były zwierzęta. I była naga pani, którą z Pixel, z której nałożyliśmy japońską cenzurę. Czy my tak po prostu wchodzimy do randomowych tuneli? Bo jakaś dziewczyna nam powiedziała, że ej, jolo. O. Co my tu robimy? W sensie wiem, że zgubiliśmy starego.
Do not follow me!
Kurwa, stary. Ale musisz we mnie strzelać? Ryszard, uspokój się. Get fucked. <laughs> Okej, to całkiem zabawne. Nice. Musimy w to szybciej grać, może jeszcze uda mi się zrobić zwrot. Mm. O, w łazience nie byliśmy. Halo! Jezu, kurwa, to okej, dobra. Jestem po prostu pizdą. To nie był dobry scare, ja po prostu jestem pizdą. Nice. Już byliśmy. Tutaj chyba też już byliśmy. Czy to normalna reakcja ojca, że jeżeli jesteś w takiej sytuacji i biegnie za tobą twój syn, to czy to normalna reakcja, żeby w niego strzelić i powiedzieć, żeby się do ciebie nie zbliżał, czat? Czy to była uzasadniona reakcja, tak? Okej. Tu się nic nie dzieje. Dlaczego to nie działa? Chat, I am going insane. Do you want anything? Tu nic, jakby... Tu nic, tu nic, tu nic nie ma. Tu nic nie ma. Tu nic nie ma. I stole the key to the generator room and hid it in the bathroom. Czyli coś było w kiblu. Ja pier... No wiecie, jak to idzie dalej. Musimy znowu znaleźć kibel. Jak się myje kibel? cztery dwa cztery sześć. Ale jestem zajebisty. Oh yeah! A musimy teraz tylko znaleźć kibel. Hid it in the bathroom, hid it in the bathroom. O ja pierdolę, ja jestem po prostu ślepy.
Jestem tu! I co mam zrobić, gro? Co mam zrobić? Proszę, powiedz mi, kurwa, co ja mam zrobić? Bo jak nie, to wpakuję sobie śrut w łeb. Co mam zrobić, co? Co mam zrobić? Gdzie tu jest miejsce na klucz? Hm? Na chuj mi ten kij baseballowy. Co ja mam zrobić? Co ja mam zrobić? Ja nie wiem. Nie wiem, kurwa. Nie wiem. O. Mogliśmy grać w Amnezję, The Bunker i byłoby znacznie lepiej. Jesteś ślepy, stary, nawet nie powinieneś wiedzieć, że tu jestem. A kiedy kamerka? Jak będę przystojny. Dlaczego nie możesz tego użyć? Człowiek, użyj to. Użyj tego. Użyj tego! Błagam cię, nie masz połowy zdrowia! Kurwi mnie z tą grą. <laughs> Proste. Widać, że to Stany. No nie! I musimy naprawdę całą tą drogę biec? I look at my bare wrist. I think it's time we kissed. Wygląda jak Brytyjczyk. Nie ufam Brytyjczykom. Jak gdybym zobaczył Jędrzeja bez koszuli. Uuu, nie mogę wam powiedzieć, co on z nim robił.
My father is sick. Quiet, please.
Mogę cię strzelić w łeb?
How bad is it?
Mister Teller, did you find him?
No, but I did find a diary in the mines.
When everything happened, the mines collapsed. No one came out.
Looks like one survived. Any clues whose diary this belongs to?
Hmm. Initials R G. Wait, I'll show my father. Dad believes it belongs to Ron Garrison.
A nie możesz mnie wpuścić, kobieto?
I marked his house on your map. Hope it helps. I'm sorry, Josh. I have to go. My father's getting worse.
Damn it.
No ja pierdolę, czy to jest po prostu symulator biegania i strzelania do Brytyjczyków? A z drugiej strony, czy to aż taka zła gra? Ale tak zazwyczaj to ja decyduję dosłownie jakieś dwadzieścia minut przed streamem, w co będziemy grali. Więc zawsze to jest takie, że no, będziemy grali w to i w to, a potem przychodzi Ada i Franek, ale to nie jest to. A ja mówię, tak, Ada, kłamałem, haha!
It looks abandoned, like everything else in this town.
Who the fuck are you?
Josh Teller, and I think I might have found something that belongs to you.
Burn it. So, tell her you are his bastard, right?
I'm looking for him. Do you know where he could be?
No shit, kid. You have no idea what you're into. I knew him well. Out one little man destroyed dozens of families.
Musisz bliżej mikrofon, stary, bo cię nie słyszę.
Ask him about it.
I will, so you know where he is.
The one that crawls in the night. Find her.
Find
I need explosives.
But you need explosives to clear the path.
Aaaa. Jak ty się... Nie, nie, nie. Find dynamite. I to aż tam musimy? Of course, of course, convenient. No. Czemu to jest tyle biegania? Kurwa, gro. A, nie, jestem w dobrym miejscu. Czyli co, musimy... Bum? No. No wysadź to w chuj, panie. A! Nie rozumiem, dlaczego musieliśmy znaleźć pieprzony dynamit. Nie mogliśmy dosłownie przejść nad tym?
Oh, I see you are his son. So you came to save Richard, huh?
Myślałem, że rozmawiamy.
Where were you when he needed you? I can't let you take him.
Myślałem, że rozmawiamy.
I won't let you take him from me. Sneaky, sneaky little boy, trying to outlove the strong.
Nie, nie skradam się, naprawdę. Jakby byłoby nawet miło, gdybyś nie zaczęła atakować. Zapierdoliłeś te czwórki i wysadziliśmy to, wiesz? O, kosmici istnieją.
He is mine.
O, nie mam amunicji.
I won't let you take him from me.
Jude! Chodź tu! Chodź tu! Chodź tu! Kurwa!
Hiding, little boy.
Nie chowam się, serio, lasko. Naprawdę. Naprawdę. Możesz do mnie podejść, proszę? No, chodź tu. Chodź tu.
He is mine.
Okej. Nie no, to jest żart. Nie mogę po prostu stworzyć jakby amunicji, znaczy... Mam ammo! Czemu nie ładujesz? Jesus. Podoba mi się, że nasza postać w ogóle nie jest jakby nawet wystraszona.
I won't let you take him from me.
Nie wierzę. Kurwa, nie wierzę.
Don't belong here.
Daj się zabić. Wiecie, że ta gra jest w Early Access?
I'll tear you apart.
<laughs> Widzieliście to?
Don't belong here.
Jakbym był zwierzęcem, to jakim? Kapibarą. Pierdolę to.
I'll tear you apart.
Jeszcze jeden, jeszcze jeden. Jeszcze jeden cycle. Nie, naprawdę, uwierz mi, jakby ja z chęcią bym siebie zastrzelił, ale nie mam z czego. Wow.
Don't belong here.
Długo jeszcze?
I'll tear you apart.
Nie, wiecie co, czat, pierdolę tą grę. <laughs> Nie, naprawdę, nie. No, <laughs> nie. Pierdolę, to nie mam ochoty w to. Nie, bez sensu. Skill issue. Wyjebane mam w tą grę.